Witam Państwa w programie Rekomendacje Orfeo i zapraszam na relację z wręczenia Teatralnych Nagród Muzycznych imienia Jana Kiepury w Mazowieckim Teatrze Muzycznym w Warszawie.
Witam naszych dzisiejszych gości w teatrze, a także wszystkich widzów, którzy oglądają nas w tej chwili, a to za sprawą transmisji online. Ja się nazywam Artur Orzech. Dobry wieczór Państwu. A teraz zapraszam na scenę i proszę o zabranie głosu dyrektor Mazowieckiego Teatru Muzycznego imienia Jana Kiepury, panią Iwonę Wujastyk.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam Państwa w Mazowieckim Teatrze Muzycznym na 14. Gali Teatralnych Nagród Muzycznych. Jak wspomniał mój przedmówca i Państwo się na pewno z tym zgodzicie, są to nagrody cenione w tym środowisku. Nagrody chyba prestiżowe. Z werdyktami tej kapituły zarówno dyrektorzy, jak i laureaci, jak i nominowani zgadzają się, ale też zgadza się z nimi publiczność i mam nadzieję, że już niejednokrotnie powędrowali za tymi statuetkami, aby niezależnie od tego, w którym miejscu Polski mieszkają, móc na żywo zobaczyć zwycięzców poprzednich edycji na ich macierzystych scenach w całej Polsce.
Jako nagroda w kategorii najlepsza tancerka klasyczna otrzymuje Saeka Shirai.
Laureatki nie ma dzisiaj z nami, ale jest z nami dyrektor Teatru Wielkiego w Poznaniu, pani Renata Borowska-Juszczyńska. Panią dyrektor prosimy o odebranie statuetki w imieniu laureatki. Witamy panią dyrektor serdecznie. Oto też kwiaty i zapraszam do mównicy.
Proszę Państwa, dla dyrektora to zawsze jest niebywała radość, kiedy artyści, których reprezentuje, dostają nagrody. Także w imieniu Seiko bardzo, bardzo, bardzo dziękuję kapitule i dziękuję wszystkim Państwu.
Nagrodę w kategorii najlepszy reżyser otrzymuje Graham Vick.
Laureata nie ma dzisiaj z nami, ponownie zatem zapraszam do nas panią dyrektor Teatru Wielkiego w Poznaniu, Renatę Borowską-Juszczyńską.
W kategorii najlepszy choreograf nagrodę otrzymuje Ron Howell.
Teatr Wielki w Poznaniu.
Ron Howell studiował w London Contemporary Dance School. W niezwykle bogatym dorobku Howella znajdują się choreografie dla wielu teatrów operowych i uznanych festiwali operowych z całego świata.
Pani dyrektor, ogromnie gratuluję. Taki deszcz nagród to chyba po raz pierwszy.
Wydaje mi się, że w 2018 roku Legenda Bałtyku w reżyserii z choreografią Roberta Bondary także zdobyła dużo nagród, ale nie aż tyle.
Teraz mamy tutaj 4, ale doliczyliśmy się 5, ponieważ jeszcze Andrzej Pągowski też.
Jeszcze Andrzej Pągowski za plakat do Parii, niezwykły, także w sumie 5.
Paria robi wrażenie kolosalne. Jest to spektakl na poziomie światowym absolutnie. I niektórzy widzowie, może starsi, mogą się zdziwić, ale ja widziałem reakcję. Po prostu przedstawienie jest porywające, zwłaszcza też młodych ludzi.
Bardzo się cieszę, że pan to powiedział i naprawdę to jest miód na serce dyrektora, mogę tak powiedzieć, ale też cieszę się, ponieważ Paria dostała nominację do operowych Oscarów, także czekamy z niecierpliwością na finałową galę, ponieważ została nominowana w kategorii Dzieło na nowo odkryte, a Graham Vick dostał też nominację w kategorii najlepszy reżyser operowy. Także Paria, ta, którą myśmy wystawili, jest taką inscenizacją, która idzie troszeczkę na przekór pewnym oczekiwaniom takiego widza, który jest przyzwyczajony ma swoje przyzwyczajenia związane z takim komfortem odbierania opery i z taką potrzebą przestrzeni, żeby móc oceniać wykonawców i muzyków, i śpiewaków, i reżyserów, i choreografów, i jakby dać sobie takie przyzwolenie, że właśnie ta ocena jest niezwykle ważna. Paria Grahama Vicka jest spektaklem, w który jeżeli widz wchodzi, to nie ma czasu na to, żeby oceniać. On po prostu w nim jest. To jest spektakl, którego doświadcza się organicznie. To jest spektakl, gdzie muzyka też się przemieszcza, gdzie właściwie fakt, że orkiestra i chór są od siebie oddalone, a pomiędzy nimi pojawiają się śpiewacy i pojawiają się także artyści, aktorzy, którzy są tak naprawdę amatorami, pracującymi przez bardzo długi czas po to, żeby wykreować swoje role. To wszystko daje taki efekt, jakbyśmy wchodzili w serce opery. To jest To jest takie uczucie, jakby ta muzyka była tak naturalną osnową, a temat wtedy, temat samego dzieła objawia się tak też namacalnie i wręcz organicznie.
To, co Państwo prezentują w Teatrze Wielkim w Poznaniu, ja bym nazwał teatrem poszukującym operowym i to jest coś niezwykłego na skalę europejską.
Ja myślę, że to jest obowiązek każdego teatru operowego szukać drogi do tego, żeby teatr był żywy, bo teatr tym różni się od filmu, że dzieje się tu i teraz i właściwie każdy z tytułów operowych można zinscenizować inaczej. Dzisiaj Laco Adamik powiedział słowa, w które absolutnie wierzę. To, jaki jest spektakl operowy, zależy od artystów, którzy ten spektakl przygotowują, bo to oni nadają temu spektaklowi czy kolejnym tytułom operowym nowe znaczenia, stawiają swoje akcenty i to ich energia, ich umiejętności, ich talent buduje tę rzeczywistość. Poza tym opera jest sztuką tak wymagającą, jeżeli chodzi o skład, że nikt nie jest do końca w stanie przewidzieć efektu. I mimo, że bardzo często zdarza się, że myślimy, jeżeli mamy tak wspaniałego dyrygenta i mamy tak wspaniałych śpiewaków, mamy tak wspaniałego reżysera, to na pewno efekt musi być cudowny. Może pójść różnie, ponieważ cały spektakl operowy budują wszyscy. I to jak też duże zespoły ze sobą współgrają, w jaką interakcję z solistami wchodzi, jak ze sobą muzykują orkiestra i soliści, i chór. To jest też osnowa w ogóle całości, czyli energia. Teatr operowy jest teatrem. I to ja wiem, że bardzo często spotykamy się z takim sporem pomiędzy muzykologami a teatrologami. Natomiast ja zawsze się z tego sporu śmieję, ponieważ nie ma opery bez muzyki, nie ma teatru operowego bez inscenizacji. Naszym obowiązkiem jest szukać nowych wcieleń dla tytułów operowych, sprawiać, by publiczność nas nie opuszczała, bo przecież nikt nie oszuka natury. Wszyscy najpierw jesteśmy dziećmi, potem dorastamy, potem dojrzewamy, a potem trudno, starzejemy się, mamy swoje przyzwyczajenia, ale świat nie stoi w miejscu. On nie czeka i nie celebruje tego, co my uznaliśmy za najlepsze i najodpowiedniejsze dla danego gatunku sztuki. Opera jest sztuką żywą i my jako dyrektorzy mamy obowiązek dawać temu dowód. Dlatego powinniśmy szukać i nowych artystów, którzy będą zastępować czy uczyć się od tych, którzy schodzą ze sceny, i też szukać nowych pomysłów na to, których artystów ze sobą połączyć. Bo przy Parii taki duet właśnie jak Graham Vick i Gabriel Chmura to jest duet dwójki ludzi, którzy dla sztuki utoczą sobie własnej krwi. To są osoby tak zdeterminowane na tę pracę, którą zdecydowali się wykonywać i tak jej dedykowane, że z tego może tylko iskrzyć. To jest autentyczna torpeda energetyczna. <laughs>
Pięknie pani mówi, pani dyrektor. Przede wszystkim gratuluję pani determinacji. Jak pani mówi o operze i o tym stylu, który państwo tworzą razem z Gabrielem Chmurą jako dyrektorem artystycznym i o tym, że pani mówi o tym nowym, nowoczesnym języku scenicznym, operowym, że pani burzy pewne przyzwyczajenia. Niektórzy widzowie czy starsi recenzenci mogą się krzywić, a równocześnie pani pokazuje, że to jest dobra droga i te nagrody, które są bardzo prestiżowe, najważniejsze w naszym środowisku w Polsce, prawda, nagrody dla teatrów muzycznych, operowych. Ten deszcz nagród pokazuje, że to jest dobra droga. To, że państwo są nominowani do prestiżowych nagród już międzynarodowych, to też pokazuje, że Teatr Wielki w Poznaniu staje się rozpoznawalny na arenie międzynarodowej.
Bardzo dziękuję za te słowa, miło mi je słyszeć. Oczywiście dziękuję w imieniu całego zespołu Teatru Wielkiego w Poznaniu, ponieważ jest to zespół wspaniałych artystów. Cieszę się z sukcesów i orkiestry, i baletu, bo przecież balet też został tutaj uhonorowany i fakt, że Ron Howell dostał Kiepurę za najlepszą choreografię operową, to piękne, ale choreografii nie da się wykonać bez tancerzy. Tak samo opery nie da się wykonać bez muzyków i bez solistów i bez całej plejady różnych artystów i też osób, które przy tym współpracują. Także bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. To jest dla nas bardzo ważne. Oczywiście dla nas jako dla teatru jest to niebywałe święto, bo dostać Kiepurę to jest coś cudownego, bo to, że wszyscy ciężko pracujemy i szukamy tej drogi, to jest jedno, ale znaleźć trop i iść tą drogą i jeszcze do tego uświadomić sobie, że to ma sens, można tylko dzięki właśnie takim momentom, jakie teraz przeżywam i cieszę się z tego bardzo. Ale drugi i zasadniczy powód też to fakt, że my zdobyliśmy tę nagrodę z Moniuszką. Pamiętam, jak w 2018 roku pytana, jaką operę Moniuszki będziemy wystawiać w 2019 roku w czasie jubileuszu, tak cudownego i niezwykłego, odpowiadałam Parię i spotykałam się z zaskoczeniem, zdziwieniem. To są takie delikatne bardzo słowa. Myślę, że zaskoczenie to było za mało, a jednak byliśmy przekonani, że Paria to jest ten tytuł, który chcemy zinscenizować i to chcemy go zinscenizować tak, żeby zwrócić na Parię uwagę. I dlatego postawiliśmy na reżysera, który absolutnie kocha operę. Opera, muzyka, sam zresztą z pierwszego wykształcenia jest dyrygentem. Natomiast to, co się dzieje ponad muzyką, to jest coś, co ma być żywe i naznaczone myślą społeczną. On, czyli Graham Vick, zinscenizował Parię dla nas, dla Polaków w Poznaniu, w bardzo specyficznej przestrzeni, jaką jest arena sportowa. A jednak doprowadził do tego, że wszyscy ci, którzy byli i oglądali ten spektakl, uczestniczyli w nim, wnieśli to wrażenie ze sobą i to z nimi zostanie na zawsze i będą być może też przez to inaczej myśleli o Moniuszce. Nawet jestem przekonana, że na 100% będą inaczej myśleli o Moniuszce. Ale ten spektakl został zarejestrowany, miał niebywałą popularność i oglądalność w momencie, kiedy przestreamingowaliśmy go przez platformę Opera Vision na cały świat i tam mogli widzowie z całego świata oglądać go przez 6 miesięcy. Natomiast teraz cały czas można oglądać ten spektakl na platformie Opery Narodowej VOD Teatrwielki.pl, do czego zapraszam, bo przecież jest to spektakl także nominowany do operowych Oscarów.
A zatem zapraszamy, proszę Państwa, do Teatru Wielkiego w Poznaniu, teatru, który w tym roku otrzymał najwięcej teatralnych nagród muzycznych imienia Jana Kiepury i wspaniała kapituła pokazała, że to jest dobra droga, że odwaga pani dyrektor i pani współpracowników i to, że państwo sięgają po uznanych artystów ze świata, pokazuje, że ten teatr jest coraz bardziej rozpoznawalny na arenie międzynarodowej i życzę kolejnych wspaniałych sukcesów.
Bardzo dziękuję, bardzo.
Bardzo mi miło, że mam obok siebie takiego mistrza. Tyle w życiu pan osiągnął, tyle pan zrobił wspaniałych też plakatów, które są na skalę światową naprawdę czymś wyjątkowym. I to jest nieprawdopodobne u pana, że ciągle pan ma taki potencjał młodego człowieka. Jak to się dzieje?
No przed chwilą właśnie od pani dyrektor z Teatru Wielkiego w Poznaniu dowiedziałem się, że sposób, jaki przyjąłem sobie do pracy, czyli to, że pracuję dla, a nie dla siebie, owocuje taką ilością prac i plakatów. Bo rzeczywiście dzisiaj mogę mówić z perspektywy człowieka, który już coś osiągnął. 1600 plakatów to jest kawał roboty. Ostatnio liczyłem, że 43 lata zawodowe i 1600 plakatów to wychodzi 3 plakaty miesięcznie, czyli prawie jeden tygodniowo, a gdzie wakacje. Natomiast rzeczywiście tak, Krzysztof Kieślowski kiedyś mi też to uświadomił. Ja nie mam w sobie tworzenia własnego. Ja mam w sobie tworzenie na zlecenie. To jest jakaś moja przypadłość, która się okazała szczęśliwa. Nie potrafię sobie sam zadawać tematów, dlatego też zawsze czekam na ten telefon i zlecenie.
Nie ma pan na to czasu, żeby sobie sam zadawać.
Dzisiaj właśnie cały czas wychodzi na to, że nie mam na to czasu, ale prawda jest taka, że w momencie, kiedy robię Parię, czy robię Straszny Dwór, czy robię Otella, czy robię jakąkolwiek inną sztukę, czy też jak robię filmy, bo przecież tych plakatów filmowych dużo, to staram się jak najgłębiej wejść w środek tego utworu i dopiero jak zrozumiem, jak pojmę to, jak nasiąknę tą atmosferą, dopiero wtedy szukam środków plastycznych. To jest bardzo nietypowe dla polskiej szkoły plakatu, która jednak generowała twórców ze stylami, ale to dlatego, że wszyscy tak wielcy jak Świeży, Lenica, Tomaszewski, Starowiejski, oni byli malarzami. Oni mieli swoje style malarskie, które zaczęli używać w plakacie i w plakacie je kontynuowali, rozwijali, tworzyli. Ja nigdy takiego etapu nie miałem. Ja po prostu od razu po studiach znalazłem się w branży i od razu zacząłem robić plakaty. Nie miałem czasu, żeby się zastanawiać nad tym, czy ja mam wypracować sobie jakiś styl. Wydawało mi się, że po prostu w momencie, kiedy robię komedię, to to musi być radosne i narzędzia muszą być takie, a gdy robię coś ponurego, to zupełnie inne. Po latach okazało się, że to jest ADHD i że te ADHD twórcze gdzieś tam w dzieciństwie już się pojawiało. Natomiast na serio Tak, ja przyjąłem zasadę, że i tak odcinam, pozytywnie mówię kupon na końcu, no bo na końcu dostaję nagrodę. Ale w momencie, kiedy przystępuję do pracy, przecież jak tworzyłem plakat do Parii, za którego dzisiaj dostałem nagrodę, nie myślałem o tym, że o, robię to dlatego, żeby dostać nagrodę. Po prostu robiłem to dlatego, żeby, tak jak dzisiaj to padło na gali, na ulicy widz, zanim jeszcze w ogóle dowie się o tym, co to jest za spektakl, zauważył. Ja mam na ulicy najtrudniejsze zadanie, bo mam na ulicy kilka sekund. Dzisiaj jest jeszcze mniej. Kiedyś jak zaczynałem, to tych sekund było około 10, dzisiaj podobno na plakat są 3 sekundy. Więc żeby zatrzymać widza, żeby przekazać mu informację, tych sekund jest bardzo mało.
Gdyby pan miał właśnie określić, czym tak naprawdę powinien być plakat teatralny w jednym zdaniu, co by pan powiedział?
On musi być zawsze inteligentną rozmową z widzem, bo widz chce być na ulicy zaskoczony. Ja staram się, żeby wśród tej całej gmatwaniny komunikatów, które mamy na ulicy, widz zauważył coś, co go zaintryguje i żeby się na tę chwilę zatrzymał, żeby po prostu spojrzał. Unikam całych historii, jakichś wielkich opowieści, bo to jest niepotrzebne. Na ulicy tego nie ma na to czasu. Tak naprawdę widz musi być, ojej, moment, aha, to ciekawe. Kiedyś Franek Starowiejski powiedział, że dobry plakat powinien mieć dwa życia. Jedno to jest to, że ja idę ulicą, mówię, o, zauważyłem, patrzę, aha, teatr, kupuję bilet, idę, wychodzę, mówię, aha. W momencie, kiedy mamy, tak jak w plakatach filmowych dzisiaj, o i aha, od razu przy patrzeniu, to dlatego może ludzie tak nie reagują na plakaty jak kiedyś.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz gratuluję mistrzu.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Pani dyrektor, przewodnicząca kapituły, bardzo się cieszę, że mimo tej sytuacji pandemii, jaka jest w Polsce, udało się zorganizować tak wspaniale galę wręczenia teatralnych nagród muzycznych imienia Jana Kiepury w Mazowieckim Teatrze Muzycznym w Warszawie. Jest już północ, wszyscy goście już wyszli, ale myślę, że ogromne szczęście i radość dla pani dyrektor.
Dla mnie oczywiście, tak, no zgadzam się, ale myślę, że dużo większa radość i szczęście wszystkich nominowanych, którzy dzisiaj otrzymali tą nagrodę, tą statuetkę. Cudownym było widzieć ich prawdziwe emocje, ludzkie emocje, emocje wzruszenia. Mimo tego, że często są to osoby, które znamy na scenie i wchodząc w rolę prezentują silny charakter, są odważne, pewne siebie. A kiedy otrzymują nagrodę, która jest nagrodą nie dla postaci, tylko dla nich, dla uhonorowania ich artystycznego talentu i ogromu pracy, pojawia się i pewnego rodzaju nieśmiałość, i wzruszenie, i sami mówią, że to ja już wolę śpiewać czy tańczyć, niż mam coś mówić na scenie. I dla tych emocji, które przeżywamy dzisiaj, i dla tych emocji, które dają każdego wieczoru, kiedy występują na scenie, kiedy pojawiają się tam ich choreografie, ich scenografie, dla tych emocji, które wywołują plakaty, które widzimy gdzieś w przestrzeni ulicznej, dla tych wszystkich emocji warto jest ten konkurs Tworzyć i dla tych emocji też warto jest rozwijać te wszystkie talenty, bo niezależnie czy w Warszawie, czy w Poznaniu, który dzisiaj wiódł prym i po prostu większość statuetek trafiła do Teatru Wielkiego w Poznaniu. Czy jest to Łódź, czy Kraków, czy Szczecin, czy Lublin, to wszędzie te emocje są jednakowe, a po to właśnie jest teatr muzyczny, żeby te emocje dla publiczności tworzyć i nimi się dzielić.